Dzień dobry, z tej strony F P K. Witam was w kolejnym odcinku serii Starcie Klanów. Dzisiaj będę chciał wam zaprezentować bitwę na mapie Ensk i to będzie bitwa pomiędzy klanem NOMI i pomiędzy klanem G dwa G. Nie, nie wiem, po co powiedziałem dwa razy pomiędzy, w każdym razie pomiędzy tymi klanami. Ze mną na kanale bezpośrednio jest Czołgu osiemdziesiąt dziewięć.
Siemano wszystkim.
E, Czołgu, tutaj ty rozstawiałeś bezpośrednio w tej bitwie, także powiedz na samym starcie, co chcieliście takiego zrobić na tej właśnie takiej luźnej, spontanicznej twierdzy.
W momencie jak zaczęliśmy, że wylosowało nam G dwa G, klan najlepszy polski chyba obecnie na dychach, który ma najwięcej punktów, postanowiliśmy zagrać coś innego niż zawsze. Z reguły jeździmy na zielone, ale postanowiliśmy tak niby jolo, jolo puszczać miasto. Okazało się, że G dwa G zagrało to samo.
Mhm.
Ja tutaj troszkę przystanąłem, ale to z racji, że tam połkowali mnie na tesie, bo mieli sprawę z mapą globalną. I jak już zacząłem jechać, okazało się, że już wjechałem w środek praktycznie zadymy.
No ja widzę tutaj jeden wielki atak przeciwnika, po prostu przeciwnik mega zraszował w tym miejscu, wy ich tutaj napotkaliście i jest po prostu e, oklepywanie się mega. Tutaj widzę też, że został tam nalot spuszczony na przeciwników. Także chyba coś tam co nieco w nich weszło.
Tak, tak. No lekko trzeba było umiejętność trochę zmieniać ten, oni lep-, lepszym skillem dysponują od naszych graczy, bo my dopiero na dychach się zgrywamy jako klan, także musieliśmy troszkę zniwelować tę różnicę.
No jakby nie patrzeć, jest to element gry, także to akurat nie jest nic złego. W każdym bądź razie no całkiem dobrze tutaj wyszło wam po tej prawej stronie jakby odparcie tego mocnego ataku, jakby nie patrzeć przeciwnika. No i teraz bezpośrednio się kierujecie na resztę czołgów, które się tutaj znajdują. Widzę, że tutaj teraz oklepujesz Toranda i zostało już też przeciwnikom, no niewiele czołgów w zasadzie. Już powiedzmy tą przewagę jakby zyskaliście. Bitwa mega błyskawiczna, no ciężko tutaj jakby się przyjrzeć temu, co się dzieje, bo wszystko po prostu ma tak duże tempo.
Tak, no ta bitwa to bardziej tak szóstek, te, taki szóstkowy jolo raz do przodu, dwie minuty i, i następną jedziemy. A to z racji tego, że my zagraliśmy, w sumie oba klany zagrały to samo, ten sam pomysł mieliśmy.
No rozumiem, no to jest jak najbardziej w mojej ocenie bardzo fajna sprawa, ponieważ e, rozgrywając bitwy w taki sposób, no to sądzę, że obie drużyny powiedzmy nic nie tracą i, i powiedzmy mają jednak tą przyjemność z rozgrywki. Jak się przegra, to nie jest powiedzmy nic złego, jak się wygra, to się oczywiście człowiek tym bardziej cieszy. No i została teraz już tylko artyleria, także kwestią czasu już jest e, jej wybicie. Także po prostu dwa klany napotkały siebie po prostu na tej prawej stronie, no i wyszła z tego jedna wielka strzelanina. No i przeciwnik tutaj jakby nie patrzeć mocniej na pewno zaatakował. No i się nadział jakby też nie patrzeć na wasze siły, wy tam jednak te cele staraliście się fokusować, no i dzięki czemu jednak te siły przeciwnika zostały wykończone. Także przejdźmy teraz do wyników tej krótkiej bitwy.
Tak prezentują się wyniki tej twierdzy na dziesiątym poziomie. No jakby nie patrzeć, no ciężko jest tutaj ogólnie komentować wyniki poszczególnych graczy. Tutaj po prostu oczywiście była jedna wielka e, mieszanina tych czołgów, po prostu przeciwnicy wlecieli w was, wy trochę powiedzmy tam w nich, e, także ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć. Ci, co powiedzmy byli sfokusowani, to spadli oczywiście na samym starcie. E, także ja ci zadam powiedzmy takie pytanie odnośnie klanu. NOMI, co to jest za klan? Czy to jest polski klan?
Te, my jako NOMI jesteśmy polskim klanem, istniejemy trzy miesiące. Większość graczy, którzy, w który, większość starych graczy, którzy robili ten klan, to byliśmy w Holcach kiedyś, ale tam nam się nie podobało lekko to, co się działo i chłopaki namówili mnie głównie, żeby zrobić swój klan. Zrobili, zrobiliśmy swój klan, obecnie gramy C W na szóstych tierach, top trzy sezonu, z aspiracjami na top dwa, może się uda to ugrać. Jesteśmy nowym klanem, zgrywamy się, potrzebujemy aktywnych, dobrze grających ludzi przede wszystkim na, na ten moment.
No rozumiem. No ja też tutaj co mogę powiedzieć, to to, że patrząc się na wyniki bitwy, to widzę takiego gracza Wujek Kicek. Ja pozdrawiam wujka Kicka, ponieważ jest to mój były klanowicz, ponieważ kiedyś wraz ze swoimi kolegami również tak prowadziłem tak typowo solidnie klan i tam się znajdował wujek Kicek, także przy okazji po prostu <laughs> chciałbym go pozdrowić. No i w zasadzie może ty jeszcze coś chciałbyś dopowiedzieć do tej bitwy, albo ogólnie coś jeszcze o klanie, może o jakichś waszych powiedzmy właśnie bitwach na tych klan, na klanówkach czy na twierdzy.
No o tej bitwie samej to można powiedzieć tylko tyle, że może my troszkę lepiej dobijaliśmy cele od nich, bo tak jak ja tu mam cztery fragi, a w Goat Garage nikt nie zrobił czterech fragów, tam po jednym bardziej. Także wydaje mi się, że my troszkę lepiej dobijaliśmy po prostu czołgi przeciwnika. A ogólnie o klanie to jesteśmy nastawieni na farmienie Golda. Troszkę nam to W G teraz po, pokrzyżowało, pokrzyżowało plany, bo na szóstkach byliśmy w stanie trzymać tych prowincji troszkę zdecydowanie więcej niż mamy, niż obecnie W G nam pozwala na to.
Mhm.
I jeżeli to się wszystko fajnie by rozkręciło w planie u nas, no to w przyszłym sezon może ósme tiery nawet zagramy.
No rozumiem. Mhm. No ja tutaj co mogę dopowiedzieć odnośnie tego fragowania, to czy ktoś tam miał cztery fragi, to raczej tam za bardzo o fokusowaniu tak jakoś mega nie świadczy, tylko bardziej ogólny wynik bitwy. No ale w każdym bądź razie sądzę, że to by było na tyle. Ja ci, czołgu, dziękuję za to, że uczestniczyłeś razem ze mną w tym nagraniu. Do usłyszenia i trzymajcie się.
Ja również dzięki.